Cześć, z tej strony Maniek czterdzieści cztery i dziś zapraszam Was na recenzję repliki S A F X zero jeden od Specna Arms. Replikę do recenzji udostępniła firma Gunfire. Link do repliki w opisie filmu. S A F X zero jeden, czyli znana Specna X Series jedynie w wersji Flex. Ten sam znany nam korpus w wersji Edge i kompatybilność z magazynkami w standardzie A R P jedynie w polimerowej, lżejszej wagowo i dla portfela w wersji Flex. Oprócz oczywistych różnic, jak materiał, z którego wykonany jest korpus oraz front, jedyne co się rzuca w oczy to autorska kolba Light Specny zamiast kolby P D W. Specna Arms ze swoją serią Flex celuje w bardziej budżetową półkę entry level, zatem zobaczmy, czego możemy oczekiwać po replice. Zobaczymy, jak jest zbudowana i jakie ma funkcje. Rozbierzemy ją, zobaczymy do środka i sprawdzimy jej osiągi, ale standardowo zacznijmy od małego unboxingu. W kolorowym kartonowym pudełku z rączką transportową znajdziemy ulotkę z zasadami bezpieczeństwa oraz kodem Q R do instrukcji obsługi, ulotkę z ofertą Specna Arms, zestaw naklejek, wycior, magazynek High Cap, słabszą sprężynę M dziewięćdziesiąt oraz samą replikę S A F X zero jeden. Przyjrzyjmy się jej bliżej. Replika mierzy sześćdziesiąt siedem centymetrów ze złożoną kolbą, a z w pełni rozłożoną jej długość dochodzi do siedemdziesięciu pięciu centymetrów, co sprawia, że jest bardzo kompaktowa. Sama replika bez magazynka i akumulatora waży jedynie nieco ponad jeden przecinek osiem kilograma. Replika prawie w całości została wykonana z polimeru wzmacnianego włóknem nylonowym, który zapewnić jej ma dużą wytrzymałość oraz właśnie niską wagę. I tak z polimeru wykonany jest front, korpus, zwalniacz magazynka, chwyt pistoletowy, przyrządy celownicze, prowadnica kolby oraz sama kolba. Z metalu zaś wykonana jest lufa zewnętrzna wraz z tłumikiem płomienia, inserty na zawieszenie w stylu wciśnij kropkę, spust, selektor, zwalniacz atrapy zamka, dźwignia przeładowania oraz wszystkie śrubki, piny i sprężyny. Idąc od frontu repliki natrafimy na tłumik płomienia, który oczywiście możemy odkręcić. Kryje się pod nim standardowy czternastomilimetrowy lewoskrętny gwint, który pozwala nam na montaż takich akcesorii jak tłumiki dźwięku czy naświetlacze tracer. Krótki polimerowy front jest w standardzie M-Lock, dzięki czemu możemy łatwo do niego zamontować dedykowane akcesoria lub szynę R I S. Na froncie znajdziemy również aż cztery miejsca na montaż zawieszenia w stylu wciśnij kropkę.
Na szczycie frontu znajdziemy szynę R I S przechodzącą w szynę na korpusie. Różnica wysokości między nimi jest prawie niezauważalna. Tutaj znajdziemy również rozkładane i regulowane przyrządy celownicze projektu Specna Arms. Muszkę regulować można w pionie, przeziernik zaś w poziomie oraz posiada dwie wielkości otworu do wyboru. Można je oczywiście zdemontować. Idąc dalej, natrafimy na polimerowy korpus zaprojektowany przez Specna Arms. Jest to dokładnie ten sam nowoczesny projekt, co w przypadku serii X-Edge, z tą różnicą, że wykonany jest z polimeru i posiada jednostronny selektor ognia. Prócz oznaczeń selektora na korpusie znajdziemy również nieduże logo Specna Arms wraz z napisem X-Series, oznaczeniem kalibru oraz numerem seryjnym. Kaliber to oczywiście dziewięć na dziewiętnaście milimetrów. Z drugiej strony pod wyrzutnikiem łusek znajdziemy zaś napis Specna Arms Industries. Po odciągnięciu dźwigni przeładowania atrapa zamka przesunie się do tyłu, dając nam dostęp do rotacyjnej komory hop-up. Kręcąc pokrętłem w górę zmniejszamy moc podkręcenia, a kręcąc w dół ją zwiększamy. Co ciekawe, replika posiada działającą blokadę atrapy zamka. Po ustawieniu hop-upu wystarczy nacisnąć przycisk po lewej stronie korpusu, a atrapa zamka wróci na swoje miejsce. Zwalniacz magazynka umiejscowiony jest centralnie, dzięki czemu można z niego korzystać tak prawą, jak i lewą ręką. Magazynek z zestawu wpina się łatwo i siedzi z lekkim luzem. Replika oczywiście kompatybilna jest z magazynkami innych producentów w tym standardzie, jak na przykład widoczny tutaj magazynek od Wella W E zero jeden A. Magazynek S-Mag typu High Cap z zestawu posiada nieduże okno na szczycie do ładowania kulek oraz pokrętło na dole do nakręcania mechanizmu podawania kulek. Pełne podkręcenie nie wystarczy jednak na wystrzelenie pełnego magazynka. Sam selektor chodzi bez większego oporu i wyraźnie wskakuje w poszczególne tryby ognia. Standardowo mamy tryb zabezpieczony, tryb pojedynczy oraz full auto. Z racji, że replika posiada klasyczną kostkę stykową, to spust chwyta pod koniec ruchu oraz posiada wyraźny, dość długi reset. Chwyt pistoletowy posiada system szybkiego dostępu do silnika. Wystarczy ścisnąć podstawę z obydwu stron, otworzyć klapkę, wyciągnąć docisk i mamy dostęp do silnika. Funkcja przydatna na przykład gdyby spadły nam przewody z silnika podczas gry. Kolba Light zaprojektowana przez Specna Arms jest bardzo wąska i jak nazwa wskazuje lekka. Posiada gumowane elementy, dzięki czemu wygodniej można się złożyć do strzału oraz miejsce na zawieszenie w stylu wciśnij kropkę.
Punktów nastawy mamy aż sześć. Aby zamontować akumulator, musimy się dostać do prowadnicy kolby, czyli ściągnąć samą kolbę. Aby to zrobić, muszę chwycić za ten widoczny pin, pociągnąć go całkowicie w dół i już mogę zsunąć kolbę z prowadnicy. Tutaj znajdziemy okablowanie zakończone wtykiem mała Tamiya. W prowadnicy zmieściłem tak pakiet siedem przecinek cztery wolta tysiąc dwieście miliamperogodzin, jak i pakiet jedenaście przecinek jeden wolta tysiąc trzysta miliamperogodzin. Z racji, że moje pakiety mają wtyk T D A S, to musiałem użyć dodatkowo przejściówki, ale nawet z nią nie miałem problemu założyć kolbę z powrotem. Jedynie co, miałem ograniczone możliwości zsunięcia jej. Jeśli jednak potrzebowalibyśmy więcej miejsca na akumulator, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby założyć inną kolbę w standardzie A R piętnaście, jak na przykład kolba Heavy od Specna Arms. W replice nie zabrakło systemu szybkiej wymiany sprężyny E S A, a działa on następująco. Po ściągnięciu kolby mamy dostęp do śruby w prowadnicy. Po jej odkręceniu mogę zsunąć prowadnicę na bok i otrzymuję dostęp do prowadnicy sprężyny głównej. Kluczem imbusowym wciskam i przekręcam prowadnicę o dziewięćdziesiąt stopni, dzięki czemu mogę ją wyciągnąć wraz ze sprężyną i zmienić ją na inną. Replika w rękach dzięki kompaktowej budowie sprawia dobre wrażenie. Jest lekko giętka w miejscu styku korpusu z prowadnicą kolby, jak przystało na polimerową replikę, ale bez tragedii. Jedyne elementy z luzem to w moim przypadku front, do którego za chwilę wrócę, i standardowy luz na kolbie, w tym przypadku bardzo mały. Wiemy, jak replika jest zbudowana i jakie ma funkcje, zobaczmy, jak się ją rozbiera i co siedzi w środku. Rozbieranie repliki zaczynam od odkręcenia śruby przedniego pinu oraz jego wybicia. Po tym mogę ściągnąć górę korpusu, zsuwając ją do przodu. Dźwignia przeładowania łapie się na szkielecie, dlatego muszę ją nieco cofnąć do tyłu. Dołem zajmiemy się za chwilę, pierw rzućmy okiem na górę korpusu. Aby wyciągnąć lufę wraz z komorą, wystarczy ją wysunąć do tyłu. Standardowa już dla Specny rotacyjna komora wykonana jest z polimeru. Standardowa gumka hop-up jest wykonana z dość twardej gumy, jak dla mnie mogłaby być miększa, zapewniłaby lepsze osiągi, co za chwilę sprawdzimy. Dystanser jest dość miękki i przyklejony jest do ramienia na smarze. W replice zamontowana jest aluminiowa, precyzyjna lufa o długości dwustu trzydziestu pięciu milimetrów i średnicy sześć przecinek zero trzy milimetra. Pora na dół korpusu. Zaczynam od ściągnięcia kolby. Następnie odkręcam prowadnicę kolby i ją ściągam. Teraz wyciągam prowadnicę wraz ze sprężyną główną. Prowadnica posiada metalową podstawę oraz polimerowy stożek, brak łożyskowania.
Sama sprężyna około M sto dziesięć posiada standardowy skok zwoju. Nie zapominam o ściągnięciu metalowej płytki, szkoda, że to wersja bez zaczepów na zawieszenie. Teraz pora na chwyt pistoletowy. Zaczynam od otworzenia chwytu, wyciągam docisk, ściągam konektory na silniku i mogę wyciągnąć sam silnik. Jest to tak zwany Advanced Motor Specny, posiada bardzo słabe magnesy. Odkręcam cztery śruby i mogę ściągnąć cały chwyt. Kolejny krok to wybicie pinu przy spuście oraz pinu tylniego. Teraz mogę uchylić szkielet i wyciągnąć przycisk zwalniacza atrapy zamka. Następnie ustawiam selektor na semi i mogę wyciągnąć szkielet do góry. Sam szkielet jest nam dobrze znany z serii Flex. Zobaczmy, co siedzi w środku. Odkręcam dziewięć śrub Phillips i już mogę zajrzeć do środka. W szkielecie nie zabrakło smaru, jest go wystarczająco. Front szkieletu posiada zaokrąglenia okna cylindra, co powinno zmniejszyć szansę uszkodzenia szkieletu w tym miejscu. W szkielecie zamontowane są stalowe łożyska ślizgowe o średnicy ośmiu milimetrów. Zębatki wypodkładkowane są dobrze, większy luz zaobserwowałem tylko na środkowej zębatce. Pomimo gęstego smaru kręcą się całkiem przyjemnie. Same zębatki to standardowe spieki o przełożeniu osiemnaście do jednego. Zębatka tłokowa posiada opóźniacz, zębatka środkowa jest standardowa, a zębatka silnikowa posiada cztery zęby przeciwpowrotne. Z racji, że w replice zamontowana jest klasyczna kostka stykowa, tak też znajdziemy mechaniczną blokadę spustu. Jeśli chodzi o pneumatykę, to zamontowany mamy polimerowy tłok z pełną metalową szczęką. Na jego froncie znajdziemy wentylowaną polimerową niełożyskowaną głowicę tłoka. W replice zamontowany jest aluminiowy cylinder typu drugiego, jak widać znalazło się w nim trochę smaru. Listwa popychacza jest dość elastyczna. Polimerowa głowica cylindra posiada mosiężną dyszę oraz dość twardy gumowy zderzak. Polimerowa dysza nie posiada doszczelniającego o-ringu, a jej długość to dwadzieścia jeden przecinek dwadzieścia pięć milimetra. Pneumatyka bez dyszy nie ma żadnego problemu z przejściem testu strzykawki, szczelność jest idealna. Z racji, że dysza nie posiada o-ringu, to z nią już szczelności brak w obydwu ustawieniach. Kąt natarcia zębatki tłokowej względem tłoka jest jak najbardziej ok, jak na stokową replikę. W replice zamontowana jest ta sama niestandardowa płytka selektora co w S A X zero dwa oraz S A E zero dziewięć R H, które recenzowałem wcześniej na kanale. Od teraz w recenzjach chciałbym Wam pokazać jeszcze dwie nowe rzeczy. Pierwszą z nich jest luz boczny na komorze hop-up. Im mniejszy, tym lepiej. Tutaj jest całkiem nieźle jak na stokową replikę. Druga nowość to test osiowości repliki. Jej cel to sprawdzenie, czy dysza jest w osi lufy. Im lepsza oś, tym mniejsza szansa na problemy z podawaniem i mniejsza szansa na przedmuchy podczas strzału. Tutaj jak widać jest całkiem nieźle, bo dysza jest prawie w centrum lufy.
Zanim przejdziemy do testów strzeleckich, to wróćmy na chwilę do frontu. W mojej sztuce pod obciążeniem poruszał się nieco na boki, aby to zniwelować, wystarczyło, że dokręciłem śruby pod frontem. Po ich dokręceniu front przestał się ruszać i nawet mocniejsza próba obrotu nie robiła na nim wrażenia, więc podczas gry na pewno nam się nie przekręci. Ja jednak postanowiłem sprawdzić, w którym momencie się podda i użyłem całej siły. Zapomniałem jednak, że front ma wypustki i gdy w końcu się poddał, to złamałem wypustkę z lewej strony. Podczas normalnego użytkowania nie ma szans, żebyście tyle siły przyłożyli na front po jego dokręceniu, więc nie zaliczyłbym tego jako problem. Zobaczmy zatem, jakich osiągów możemy oczekiwać. Chronowanie oraz testy strzeleckie wykonywane były przed rozbieraniem repliki. Testy wykonywałem na kulkach zero przecinek dwadzieścia pięć grama Specna Arms Edge oraz akumulatorze Turnigy Nanotech siedem przecinek cztery wolta tysiąc dwieście miliamperogodzin. Z ustawionym hop-upem pod wagę kulek replika wyciągnęła średnio jeden przecinek szesnaście Joula, czy też trzysta siedemnaście przecinek dziewięć F P S. Rozrzut pomiędzy najniższym a najwyższym wynikiem doszedł aż do trzynaście przecinek trzy F P S, czy też zero przecinek dziesięć Joula. Szybkostrzelność wyniosła około dziesięć kulek na sekundę. Na słabszej sprężynie M dziewięćdziesiąt z zestawu replika osiągnęła średnio zero przecinek siedemdziesiąt pięć Joula, czy też dwieście pięćdziesiąt pięć przecinek siedem F P S. Rozrzut zaś wzrósł do ponad osiemnastu F P S ów. Szybkostrzelność wyniosła zaś prawie dwanaście kulek na sekundę. Z mocniejszą sprężyną można używać akumulatora jedenaście przecinek jeden wolta, z nim szybkostrzelność wynosić będzie dziewiętnaście kulek na sekundę. W przypadku słabszej sprężyny pojawiają się podwójne strzały na semi. Testy strzeleckie wykonywane były w podparciu na kulkach zero przecinek dwadzieścia pięć grama Specna Arms Edge i akumulatorze jedenaście przecinek jeden wolta tysiąc trzysta miliamperogodzin. Na dystansie trzydziestu metrów trafienie w cel o średnicy sześćdziesięciu centymetrów nie stanowiło żadnego problemu. Z czterdziestu metrów sytuacja była podobna, tutaj jednak na dwadzieścia jeden strzałów nie trafiłem jedynie trzy razy.
Na pięćdziesiąt metrów było za to znacznie gorzej. Rozrzut stał się dość duży, ale trafienie nadal było możliwe. Skuteczny zasięg określiłbym na te czterdzieści metrów, zaś maksymalny na pięćdziesiąt. Wrócę jeszcze na sekundę do chronowania, ponieważ ciekaw byłem jednak, skąd taki duży rozrzut, skoro szczelność układu jest całkiem niezła, jak na układ z dyszą bez doszczelnienia. I po testach strzeleckich postanowiłem zamontować miększą gumkę hop-up, a dokładniej gumkę E N D L. Z nią na sprężynie M sto dziesięć osiągnąłem średni wynik jeden dwadzieścia sześć Joula, czy też trzysta dwadzieścia dziewięć przecinek cztery F P S i rozrzut wynoszący jedynie cztery przecinek cztery F P S. Więc najwidoczniej problemem była fabryczna gumka. S A F X zero jeden to lekka polimerowa replika, która dobrze sprawdzi się w warunkach głównie C Q bowych właśnie z racji swojej wagi, osiągów oraz niedużych rozmiarów. Jakość wykonania jest na jak najbardziej dobrym poziomie. Nowoczesny design znany z serii X-Edge dopełnia autorska kolba Light. W replice nie zabrakło systemu szybkiej wymiany sprężyny oraz szybkiego dostępu do silnika. A co ciekawe, w porównaniu z innymi replikami z serii Flex, tutaj mamy również działający zwalniacz atrapy zamka. Zamontowane części wewnętrzne znane są nam z innych replik z serii Core i Flex i jak pamiętacie z mojego meltdownu S A C dwadzieścia jeden potrafią sporo wytrzymać, bo wtedy replika poddała się dopiero po około trzydziestu czterech tysiącach strzałów pod rząd i była to jedynie sprężyna główna i od popychacza. W replice znajdziemy precyzyjną lufę o średnicy sześć zero trzy milimetra oraz rotacyjną komorę hop-up. Całość dała mi około jeden szesnaście Joula na mocniejszej sprężynie i skuteczny zasięg czterdziestu metrów, zatem parametry idealne do C Q B. Jedyne, do czego mógłbym się doczepić, to ewidentnie duży rozrzut F P S na stokowej gumce. Na szczęście jej wymiana na gumkę N L zniwelowała ten problem. Jeśli spodobały Wam się repliki z serii X w wersji Edge, ale były poza Waszym budżetem, czy też szukacie czegoś lekkiego do C Q B, co nie jest kolejną M-ką, to S A F X zero jeden może być ciekawym wyborem. Z repliki można korzystać wprost z pudełka, ale będzie i podatna na modyfikacje, z racji, że wewnątrz siedzą te same części co w innych replikach Specna Arms. Jedyna niestandardowa część to płytka selektora. Poza tym replika łyknie, że tak powiem, wszystko. Powiem szczerze, że jak dla mnie brakuje tutaj tylko jakiegoś fajnego MOSFETu, no i szkoda, że moja sztuka miała taki spory rozrzut F P S.
Dajcie znać, jak podobała Wam się dzisiejsza recenzja, czy informacje o sztywności komory oraz osiowości to dla Was przydatne informacje i czy powinienem to pokazywać w kolejnych recenzjach. Oraz oczywiście, co sądzicie o serii X w wersji Flex na przykładzie S A F X zero jeden. A póki co, dzięki za uwagę i do następnego.